Ach, dobra, jak działa ten talizman w tym modzie? Plus 30% run, plus 10 mind, czyli do many, dodatkowe 10, ok. I zmniejsza zasięg widzenia i słyszenia przeciwników o 10%, czyli można się w tym lepiej skradać. Jeśli znajdę jakieś dobre miejsce do farmienia, chociaż farmienie w tym modzie się nie wydaje zbyt opłacalne, to możemy sobie tego użyć. Ale tak poza tym to chyba średnio do walki. Mi by się ciągle przydało coś, co by mi pozwoliło albo przeżyć dłużej, albo jeszcze więcej damage'u robić. Dobra, usiądziemy, żeby to wydać ten hajs. I w ogóle mało hajsu za to dostałem. Tak zaskakująco mało. Siła do 3,9 i na tym poprzestaniemy. Pyk. Pokaż ledy, dobrze. Ale to zostanie i tak żółty i zielony, bo tak było kupione. Musisz zainstalować moda na nieśmiertelność. Tylko tak, ledy tęczowe działają tylko w jednym, bo drugi się zepsuł kontroler. Coś tam się w elektronice pewnie pojebało i w jednym... Działa w obu! Zaczęło działać w obu. Czyli proszę, mamy tęczę. Da się tęczę zrobić jednak. Było zepsute, a się naprawiło. Miesiąc, mamy miesięcznicę mrutu. Także w sumie możemy dodać bo ja wykasowałem z wyboru kolorów tęczę, bo było zepsute, ale nagle zaczęło działać. Więc możemy z powrotem ją wrzucić. Więc jak kupujecie zmianę kolorków, to możecie z powrotem tęczę wrzucać. A ja wracam do żółtego i zielonego. Żółty i zielony. Te kolory mi się kojarzą tylko i wyłącznie z Brazylią. Jeszcze jakby było niebieski gdzieś na środku. Dobra. Chcę wrócić do innej broni. W ogóle właśnie, bronie i wszystkie inne rzeczy. Zrobimy sobie parę broni na maksa, zrobimy sobie wszystkie upgrade, znaczy ten summony, jakie znalazłem i zrobimy sobie questa z krabami. Tylko nie wiem, jak on się robi, gdzie go się robi dokładnie. Nie tutaj, oczywiście, że nie tutaj. Ale już przy zakręcie poznaję, że jestem w złym miejscu. Hello? Spirit Tuning. I tak, znaleźliśmy to. Pyk, plus 7 i to. Pyk, plus 7. Dobra. Jakie chcemy bronie? Popatrzcie, halo ekipa, tutaj. 9 miesięcy, stary, to już byśmy mogli dziecko urodzić. Popatrzcie na te wszystkie bronie i które byście chcieli, żebym ja wzmocnił. Ja na pewno sam z siebie chcę to wzmocnić, Magma Blade'a. Bo to jest ładne po prostu. Więc sobie to wzmocnimy od razu. A jeśli wy byście coś chcieli zobaczyć, jakąś broń, żeby nie była pod inta, to mówcie. Szybciej przewijaj, na szybciej, <laughs> na pewno zobaczę. Czekaj, od początku są takie bronie. Mam nadzieję, że znacie ich nazwy, bo nie chce mi się przez każdą po kolei przechodzić. <laughs> Te mamy dwa wzmocnione i to był waste, bo sam Ash of War jest fajny, ale Poza tym tak średnio. Może sobie to zrobił? I to? W grę wchodzą wszystkie bronie pod siłę, pod dexa i pod wiarę. Odpada Int i odpada Arcane. Miecz Milosa, dobra. Jego dzisiaj znaleźliśmy, no? Koło Gizy. To jest pod Inta, kurde. Pamiętaj, obserwuję od 25 lutego, ale odsubowałem, prawda, rzeczywiście, no. Robiliśmy chyba jakiś test wtedy, nie? Tak, robiliśmy test, bo miałem wtedy jeszcze napisane, że ostatni follow i tam była osoba wpisana i ta osoba miała jakiś dziwny nick, z tego co pamiętam. Głowę łapy dawaj, a nie jakiś miecz. <laughs> Możemy zrobić ten, cestusy. Nie, nie chcemy cestusów. To ja odmawiam, nie chcę cestusów. Mamy dwa Bloodhound Claws. Możemy sobie je zrobił zamiast tych? Chociaż nie wiem, czy jest sens. Bo to nie będzie jakaś duża różnica. 25 lutego minie rok. <clears throat> Będziemy mieli rocznicę. Ciągle myślę, żeby ten łuk wzmocnić. <clears throat> Żeby zobaczyć, jak łuki działają w tym modzie. Może seal jakieś nowe, bo one często mają jakieś swoje osobne efekty, nie? Wzmacniają konkretne ataki. Właśnie, do góranka możemy iść też oddać parę rzeczy, nie? I to są już te tarcze. Kupisz mi suba? Mordo, ty masz suba. <laughs> Nie, ja suby kupuję tylko za punkty. Dobra, miecz Milosa, to było to, tak? Nie, to nie było to. Który to jest miecz? To jest wielki miecz? Który wielki... Ten. Sword of Milos. On ma bleeda, okej. Ile mam jeszcze w ogóle? Dziewiątek 7, czyli po tym będę miał 6. Dobrze, to już wzmocniłem. Czy ja coś jeszcze chciałem wzmocnić? Coś chciałem, ale już nie pamiętam co. A, to w ogóle mam niewzmocnione. To zróbmy najwyżej jak się da. Dobra. Ja coś bym jeszcze chciał, ale co? Sztylety są z dupy. Nie lubię sztyletów, bo są za słabe po prostu. Wiem, żarty, żarty, spokojnie, spokojnie. To jest na plus 9 już. Może sobie drugą zrobię, żeby mieć dwie? Tylko że będzie jedna Antspur, a druga Frozen Needle. Czemu nie? A to jest zwykłymi kamieniami, okej. Myślałem, że to będzie somberami. Zobaczymy, jak się będzie grało na dwie te dźgające bronie. Czy 25 będzie stream? A co jest 25 takiego? 25. Pewnie tak. Powinien być. Czy to jest jakieś święto, czy co? Jeśli to jest święto, to nie wiem. Zależy jakie święto. Co się dzieje 25? Oprócz premiery rok temu Elden Ringa. Wielkie bronie. To? To jest fajna broń, tylko że ona jest mega ciężka. Nie, nie chcę tego. Dobra, na razie chyba zostawimy tak, jak jest. Bo nie mam pomysłu, którą z tych broni bym chciał ulepszać. Żadna mi się jakoś tak bardzo nie podoba.
Ale załóżmy na przykład zamiast... To ma tak, to ma tak. Zamiast tej broni załóżmy Magma Blade. Teraz obie mają płonące gówno. Pięknie. I to się skaluje z wiarą, więc tos. 24 będzie The Forest 2. A, Święto Synów Lasu. Po prostu czy będzie, bo minie rok. A czy to jest weekend, nie? To jest niedziela, tak? To przepatrzyłem? Nie, to jest sobota, więc pewnie tak. Będzie. Będzie. Jeszcze chciałem tak. Wpiszemy na YouTubie Crab Quest Elden Ring. Wiem, że nie widzicie, zaraz zobaczycie. Teraz. To która ja? To już mamy zrobione z necklace'em. Mamy broiled prawns i możemy kupować, tak, to się zgadza. Dalej. Unlocked, bla bla bla. Tu, merchant number 2. To jest już od razu odblokowane? Poczekaj, ja sobie to od razu ustawię u siebie. Na północy od tutaj? Okej, zaraz tam podejdziemy. Wystarczy podejść i on jest? Okej, przy poziomie wody. I on sobie siedzi przy... Okej. Bo tak, te zwiększają, znaczy zmniejszają przyjmowany damage fizyczny po prostu, a te mocno zmniejszają. Pytanie, jak mocno zmniejszają w modzie i czy oba się stakują? Bo jeśli tak, well. <laughs> O nie, wyłączyłem. Z powrotem. Idziemy tam się przejść. Bo to będzie, jeśli to działa rzeczywiście i na przykład się stakuje, to tak mi to życie ułatwi. Czy baba z questu nie jest w wulkanicznym dworze? Jest. Jest. Ale pierwszy raz ją spotykamy w Liurni właśnie. Generalnie jak jej pomożemy i damy jej ten necklace, naszyjnik, to ona później mówi: Mordko, zajebiście się sprawowałeś, masz tutaj zaproszenie do wulkanicznego dworu. Co dzisiaj robimy? Dzisiaj robimy bieganko. Próbowałem zabić Radahna i w ogóle, dzień dobry, anonimowy. Próbowałem zabić Radahna, miał już 10% HP i Staturo skupił za 10 tysięcy zabicie postaci. Więc to jest to. <laughs> A poza tym robimy całe Caelid generalnie. U ciebie ją zabili? Oj. A zrobiłeś jej questa? Bo ja jej questa nigdy nie zrobiłem, ale widziałem na necie, że jak się zrobi jej questa, to ona się zamienia w człowiekoludzia, wężoludzia. Więc no. Ja tego questa też nigdy nie zrobiłem, jakby co, także ja mówię tylko to, co słyszałem i widziałem.
Oh, perfect bloody.
Au! Nie zabijaj mi NPC-a, kurwiu! Kurwa, nie mam buffów przecież. Dobra, zrobimy takie szybkie tylko buffy. O Jezu, mam mało HP. O nie! Prawie nie one-shotujesz, prawda? Nie, pewnie, że nie. Jesteś kurwa lamusem. Ale frostbite boli. Kurwa, nie chcę komara.
Idźcie sobie, krabiki, proszę was. Naprawdę nie musiałyście ginąć, ale zaczęłyście podchodzić. Ja to zrobiłem w swojej własnej samoobronie. Człowieku ludź, najgorszy sort człowieka. Potwierdzam. Nawet z nią nie pogadałeś, oj. Jest. Daj mi 100 takich i daj mi... Weźmy tylko 10. Jakby się okazało, że one na przykład się nie stakują. Dobra. Status. Po prawej stronie mamy 33% ochrony fizycznej. Zjemy krewetkę. Nie, zjemy kraba. Teraz mamy 46% obrony fizycznej. I czy krewetka zwiększy to? 54. To się stakuje. Okej, that's what I'm talking about. Zjedzmy wszystkie runy, jakie mam i wykorzystam wszystkie runy na kupienie tych <clears throat> jak największej ilości krewetek i krabów. To jest cudowne, że to się stakuje. I od razu po tym idziemy przetestować to na Radahnie. Jeszcze więcej bufów, tak jest. Właśnie, bo ciebie anonimowy nie było, ale dzisiaj czytałem patch notesy do tego moda i jest patch, którego jeszcze nie ściągnąłem, ale będę miał na następny tydzień, który zmniejsza czas kastowania wszystkich buffów, więc będzie szybciej na szczęście. Od przyszłego tygodnia. Oprócz kranowy, jaką wodę lubisz najbardziej? Żywiec? Nie, ja zazwyczaj lubię takie muszyniankowe. W sensie muszyna, muszynianka i tak dalej. Takie mocno mineralizowane. Dobra, weźmy 200 takich. Ile ich mam? 222. Weźmy 221 takich. A nie, bo to mam w zapasie tyle. A to weźmy jeszcze 90. Tak, żeby mieć ich porówno po prostu około. Dobra, i mogę kupić 155, czyli weźmy 76 takich, jeszcze dwa takie i 80 takich. I GG. I jesteśmy zrobieni na co najmniej kilkaset śmierci w tym momencie. Na 400 śmierci jesteśmy gotowi. <laughs> Mamy tego więcej niż kurwa run arków. Dobrze, w takim razie teraz idziemy to przetestować na pierdolonym Radahnie. Ta kurwa musi dzisiaj paść. Nie musi, wcale nie musi, ale chcę w to wierzyć. Ten krewetkarz to bogaty, będzie stary. On za to, co mu teraz dałem, ja mu teraz dałem prawie pół miliona. Albo około pół miliona. To on by za to sobie kurwa dom kupił. Dobra, ale wracamy do broni, tą, która się najlepiej zdawała na tego bossa, czyli na szponę. Do tego zmieniamy to na to. To musimy też zmienić. Czym ja chodziłem, kurwa? W czymś, co mi dawało obronę przeciw... Nie, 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 nie. W tym chodziłem, ale to nie miało sensu. Teoretycznie. Niech będzie. To zmienimy na cokolwiek, co jest ciężkie. Skąd ja to mam? Nie wiem, ale założę. No, ciężkie itemy, bo ciężkie itemy dają więcej obrony. Czy ja chcę... Tak, muszę zobaczyć, jakie ja mam soczki. Mam 9-9 dexa, więc <clears throat> w dexa nie idziemy. Siły będzie tyle. Okej, czyli wiara plus soczek na nieumieranie. Mam 10 punktów, może inflacja jest w Eldenie i ja... I za 10 milionów, 1 milion to chleba nie kupisz, może. Znaczy w tym modzie na pewno jest inflacja, to jest pewne. <laughs> Dobra, i zmieniamy to na Opaline Bubble Tear, cyk, gitara i cyk. Puścimy bufy od razu. Inflacja mod, tak. 10 tysięcy punktów masz, bo że i teraz ty będziesz chciał mnie zabić. No cóż, przynajmniej jak mnie teraz zabijesz, to nie będziesz miał na następne podejście. Z takiego punktu widzenia muszę wyjść, bo przecież nie będę teraz mówić, aha, dobra, to ja już nigdy nie podchodzę do Radahna, nie ma sensu, bo mnie zabiją. Zabijecie mnie, to mnie zabijecie, no. Such is life. Dobrze, to... A resztę buffu sobie włączę, jak będę schodzić na dół, nie? Ni. Ale no, właśnie wracając do tematu wody. Czy wy czujecie na przykład różnicę w smaku wody? Bo ja czuję zawsze. I zawsze jak słyszę, że ktoś mówi, że to woda i to woda, to ja nie czuję różnicy. Jak dla mnie każda woda smakuje w chuj inaczej. Każda ma jakiś taki inny posmak. A propos Żywiec Zdrój. Żywiec Zdrój to jest podobno jedna z najgorszych jakościowo wód w polskich sklepach generalnie. Że podobno równie dobrze mógłbyś pić kranówę. Czujesz też? Smakowo Żywiec Zdrój jest taki neutralny bardzo, ale podobno no nie ma żadnych tam ciekawych rzeczy w nim w środku. Mineralsów. Dobrze. I po kolei. To, aha, jeszcze miałem pozabijać trochę tych, no. Pozabijać trochę, jak oni się nazywają? Żółwi. I weźmiemy sobie Rot. Because why the fuck not? Primavera. Znaczy ja zazwyczaj piję kranówę, także jeśli chodzi o jakość wody, to ja nie mam co się wypowiadać generalnie, nie? <laughs> Można tak powiedzieć. Czy ja coś jeszcze chcę włączyć? Ile mam teraz obrony przeciwko 63%? Jeszcze raz, czy ja włączyłem na pewno to? Na pewno włączyłem. Tak, włączone było. No to co? Nie spróbujesz, to się nie dowiesz. O, o. Napij się wody! Kurwa! Lisu. Nienawidzę cię. Lisu, nienawidzę cię, kurwa. <clears throat> Od przyszłego streama zmieniam na cenę jeszcze wyższą. <laughs> Nie ma chuja. <laughs> Nie ma chuja. Nie ma chuja. Jeszcze akurat on w tym momencie stwierdził, że jebnie akurat to combo, to jedno combo, które jest idealne, kiedy wiesz, jak je zagrać, a jest chujowe, jak stoisz i nic nie robisz. Tabletkę od serca masz? <laughs> Kurwa. Teraz nie jest dobra cena. To jest za tanio. W ogóle jak jakiś czas temu, nie pamiętam kto to był, ale ktoś przyszedł na mojego streama, ktoś, kto nie bywa za często, tak mi się wydaje. I powiedział, że o, za 10 tysięcy tylko jest zabicie postaci, to najtaniej ze wszystkich streamerów, jakich znam. Więc nawet zabicie postaci jest u mnie tanie. Za tanie. Trzeba zrobić kurwa inflation. <laughs> Trzeba zrobić inflację.
Plus 20%. Tak, będziemy <laughs> podnosić ceny zgodnie z tym, co miesiąc jest ten. Jak Glapiński powie, że jest plus 15% inflacji, ja wtedy robię plus 15% cen. Dobra, jest tak, jak być powinno. <laughs> Jestem z siebie dumny. Chyba pierwszy raz mnie aż tak to ujebało. Na tak trudnym bossie. Dotychczas jak umierałem, chyba raz czy dwa razy umarłem na bossie. Ale to zazwyczaj nie były jakieś bardzo trudne bossy, które... Nie wiem, Demon of Hatred chyba, który mi dobrze szedł. To wtedy mnie zabiliście wodą. To był chyba najtrudniejszy boss, jakiego dotąd biłem i zostałem zabity wodą. Znaczy najgorsze jest to, że ja jestem pewien, że taka dobra próba już się dzisiaj nie powtórzy. Nie ma takiej kurwa opcji. To była próba 1 na 20.
No hejka, co tam się z tobą dzieje? Skąd to?
Dostałem dwa hity z jednego spadnięcia. Zabrało mi pół HP, a później zabrało mi drugie pół HP. Co? Jestem na tyle zły na to, że chwilowo wyłączę odbieranie, bo 6 minut temu był ostatni raz odebrane, więc w ciągu kolejnej walki pewnie znowu będzie do odebrania. Wyłączam. Pierdolę to. Teraz jak ktoś chce mnie zabić podczas tego podejścia, to tylko i wyłącznie za pomocą 10 tysięcy złotych. Zgłaszam sprzeciw do prokuratury. RADAHN się już ciągnie za dużo streamów, chcę mieć go z głowy. Bulbi? Bulbi wczoraj dychę wydał, żeby mnie zabić. Czy to było dzisiaj? Chyba wczoraj. You mad? Trochę tak. Muszę przyznać, że trochę mnie to podgotowało. Chcę zrobić double killa, fuck off. <laughs>
No hejka, co tam się z tobą dzieje?
Już jestem striggerowany, już go dzisiaj kurwa nie zabiję.
Skąd to
Is Rykard dead? No, he's not dead yet. Rykard is kind of fucked up because he just one-shots me. Is this current patch? It's one patch before the current one. So there was a patch today, I guess, I think. But I did not download it yet. Trzeba się zbufić. Bulbi poświęca swój cenny czas, by zjebać dzień Remczakowi, tak. Dziękuję. No, Rykard is not dead. He just keeps one-shotting me with every attack and I have no idea how to dodge the poison thing that he does. Skąd mam ten miecz, który robi abilitkę, która robi dziurę w podłodze, czy jakoś tak? Miecz? Jaki miecz? Ja nie mam takiego miecza. Zmień na polski i angielski. Nie, to wiesz, jak ktoś przyjdzie i coś powie po angielsku, to mu odpowiem, nie? Ale nie na tyle dużo. Ja wolę jednak mówić w swoim własnym języku, w tym się <laughs> najbardziej komfortowo czuję. Co to za stream teraz po angielsku? Nie no, kolega zapytał po angielsku, to mu po angielsku odpowiedziałem. Zakładam, że jest mało streamerów Ascended Moda, więc jak ktoś chce zobaczyć gameplay z tego, to idzie, gdzie się da. <laughs> 54%, powinien mieć więcej. Tak, oczywiście, że więcej. To teraz 63%. A w ogóle poprzednie przejście miałem, nie zrobiłem tego buffa. I to mnie dość mocno udupiło, dobra. Tu już nic nie zmieniam nawet i tak nic z tego nie potrzebuję.
Zły timing roli. Kurwa mać. Waterfall Dance? Waterfall Dance jest do ogarnięcia. Chyba że będzie go jakoś dziwnie inaczej robić. Bo może tak być. Dobra. Tęcza. Ten jest wasz RADAHNa kurwą, ale dobrze wiesz, że to ja ci najbardziej wkurwiam. Ty mnie wkurwiłeś raz. <laughs> Nie ostatni. Zwiększę ceny, zobaczycie, zwiększę ceny, naprawdę. A, dobra. Nie jestem tak striggerowany. Niedługo pić wody <laughs> będzie za milion. Gdybyś dał mu zabić, to zapewne gra by się zakończyła 2 czy 1 stream mniej. No może nie stream, ale parę godzin pewnie szybciej by się skończyła i plus zgon.
Rafej, co tam się z tobą dzieje? Skąd to wątpienia?
Pewnie parę godzin szybciej. <clears throat> Najgorsze jest to, co ja mówiłem, że kiedyś, że te podejścia są po prostu długie. I to jest najgorsze. Że każda śmierć to jest minus 5-10 minut gry tak naprawdę. To nie jest boss na 3 minuty, który się resetuje, no trudno i jedziemy dalej, tylko to jest minus 10 życia, 10 życia, minus 10 minut wyciągnięte z życia. To jest dobre, nie? Tak, to jest bardzo dobre. Myślę, żeby to zmienić i założyć sobie coś innego, ale nie wiem co. Przed chwilą miałem coś na myśli, ale już zapomniałem. A, wiem co. Coś było to. Szybciej nakłada bleeda. Czy... Nie, dobra, olać to. Użyłem tego, tak? Użyłem. Nie wiem, czy tego użyłem, więc użyję jeszcze raz. I załóżmy na bleeda to. Minus 10 żyć minuty, tak. Minus 10 minut z życia. Aha. <laughs> Because fuck you. Ostatnia próba. Jestem za bardzo ztiltowany, żeby to dzisiaj zrobić. A właśnie, emotki. Ciekawe, czy mi już którąkolwiek zaakceptowali. Bo wrzuciłem dzisiaj trzy, jedną animowaną, jedną zwykłą. Za tydzień się go zrobi, będzie trzeba. Za tydzień zwiększę ceny. <laughs> Będzie picie za piątkę. Jeszcze to. Ostatnia próba. Lub nie. Nie wal kulek. Fuck. Skurwysyn. Wybija mnie z rytmu, jak mnie trafia tymi kulkami wielkimi. Dobra, kurwa, chuj. Koniec, nie mam siły. Nie mam siły, nie mam nic.
Oh, big boy. This. This. They want me to wax up two bones. And we've got E1 here. Big boy. Go here. Okay. Is it glazed? How is it secure? Oh, it's putting on the other here. Okay, this might be another tricky one. Let's see here.
I think. More pegs. Yeah, they like arbitrarily are like the fancy peg here. Like pegging is a royal pain in the butt. I'm considering that pegged.
Jest 23:30 tego samego dnia, co skończyliśmy ostatnio, czyli niedziela.
You as well, but I suppose if they're equally unpegged, then there is a... Yeah, they are equally unpegged.
Jakby ktoś pytał.
Why is this rubber band just here? It'll make sense, it'll make sense. <sighs> It's a little scary, but... Okay, not fancy peg right here.
810 tysięcy danego.
Ping audio? Ping audio?